Dzień dobry, witam serdecznie. Jest dzisiaj ze mną Jaromir Piotr Grosman, trener, mówca motywacyjny, biznesmen. Witaj, Jaromir.
Cześć, witam serdecznie.
Jaromir, dziś chcę porozmawiać z Tobą na temat systemu edukacyjnego.
Oczywiście uważam ten temat za jeden z bardziej priorytetowych. Albert Camus powiedział kiedyś, że szkoła przygotowuje dzieci do życia w świecie, który nie istnieje. Obecny system edukacji jest przestarzałym reliktem pełnym szkodliwych zasad i ograniczających schematów. Najwyższy czas głośno i wyraźnie powiedzieć o tym, co dokładnie szkoła robi źle i dlaczego tak się dzieje. Współczesne badania potwierdzają, że system edukacyjny nie sprzyja naturalnemu procesowi uczenia się oraz zdrowemu i twórczemu rozwojowi. Szkoła nie uczy ważnych życiowo cech i umiejętności, a tym samym nie najlepiej przygotowuje do swobodnego i odważnego poruszenia się we współczesnym świecie. Zgodnie z opiniami licznych naukowców, system edukacyjny skutecznie zabija w dzieciach wrodzony geniusz oraz wewnętrzną motywację do nauki i działania. Niestety szkoła, jaką znamy, jest przestarzałą, bo prawie dwustuletnią instytucją, ale jej główne idee systemowe i duch dawnych czasów ciągle jeszcze znajdują swoje odbicie w codziennej praktyce edukacyjnej. Można dostrzec w niej wiele schematów, które muszą wpisywać się wszyscy uczestnicy tego procesu edukacyjnego. Każdy z nas zgodzi się ze stwierdzeniem, że funkcjonowanie w szkole i nauka w niej sprawiają wiele trudności zarówno dzieciom, jak i samym nauczycielom. Również dorośli mierzą się ze zniechęceniem ze strony dzieci i ich brakiem chęci do nauki. Młodzi ludzie narażeni są na przebywanie w otoczeniu pełnym presji i rywalizacji. Wszyscy funkcjonują w niełatwych warunkach i całymi dniami przebywają w świecie, którego odzwierciedlenia próżno szukać w realnym życiu.
Rozumiem. Jaromir, e, gdzie w takim razie poszukiwać przyczyn takiego stanu rzeczy?
Aby lepiej zrozumieć ten problem, musimy cofnąć się do początku dziewiętnastego wieku, kiedy to Królestwo Prus zostało pobite przez Napoleona. Po tym chwilowym upadku Prusacy powiedzieli, że nigdy więcej nie chcą zaznać takiej porażki. W tamtym czasie Prusacy przeprowadzili szereg reform, między innymi reformę edukacji. Chodziło w tej reformie o to, aby pruscy urzędnicy stworzyli obywatela idealnego, takiego, który jest posłuszny, nie ma własnego zdania i w dużej mierze będzie robił dokładnie to, co trzeba. Stwierdzono wówczas, że aby stworzyć takiego obywatela, należy go wszechstronnie wyedukować. W tym celu przesunięto cały ciężar z wiedzy niesprecyzowanej na wiedzę encyklopedyczną.
Wykorzystano do tego metodę pamięciową, która spowoduje, że uczeń po powrocie ze szkoły będzie musiał usiąść i rzetelnie wszystkiego się nauczyć. Dzięki temu też nie będzie miał po szkole wolnego czasu, w którym mogłyby mu przychodzić jakieś niemądre rzeczy. Całość zorganizowano wówczas w ten sposób, że nauka odbywała się w latach szkolnych. Klasy zorganizowano w taki sposób, że wszyscy uczniowie siedzieli przodem do nauczyciela, który stojąc przodem do nich wykładał im tę wiedzę encyklopedyczną. Policzono wówczas również, że klasa powinna liczyć sobie trzydziestu uczniów. Dlaczego akurat trzydziestu? Dlatego, że wyliczono, że jeżeli na kilka lat zgrupujemy taką liczbę uczniów, to zatrą się różnice społeczne, religijne i kulturowe między nimi. I wyjdzie nam taki jeden płaski obywatel wyrównany do określonego poziomu. Nad prawidłowym przebiegiem tego procesu nauczania w tym systemie edukacyjnym mieli czuwać nauczyciele, którzy nie bez powodu zarabiali bardzo małe pieniądze, ponieważ mieli pracować dla idei, a nie dla pieniędzy. Dodatkowo z fabryk wprowadzono dzwonki, które miały obwieszczać początek i koniec każdej lekcji. I tym systemem zafascynowali się ludzie na całym świecie bardzo szybko. Trafił do Ameryki, do Japonii i do całej Europy. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że ten pruski system, który funkcjonuje pięknie do dzisiaj, umocnił schemat uczenia czegokolwiek w szkole. I niestety ten system nastawiony jest na tworzenie podstawowych robotników we współczesnym, złożonym świecie, którzy będą posłusznie pracować na rzecz współczesnej gospodarki.
Jaromir, w czym w takim razie jest uczenie się i w jaki sposób uczy się dziecko?
Mózg młodego człowieka nie jest na długo zakodować informacji, jeżeli nie są one dla niego wystarczająco interesujące, zrozumiałe i nie odnoszą się do jego aktualnej wiedzy o sobie i o świecie. Dziecko samo ich nie odkryje, na przykład przez y, zabawę, eksperymentowanie czy przez działanie, oraz nie będzie miało okazji sprawdzić ich sensu i znaczenia. Prezentowany materiał jest niejako wyrwany z kontekstu. Nowe wiadomości odnoszą się jedynie do wiedzy nauczyciela, który o nim opowiada. A sama nauka ma odbywać się na podstawie tylko i wyłącznie jego doświadczeń. Oraz dziecko uczy się w atmosferze pełnej lęku i stresu. W takich warunkach w jego mózgu zaczynają wydzielać się tak zwane hormony stresu, czyli kortyzol i adrenalina, które osłabiają aktywność dopaminy. Oraz część mózgu zwaną hipokampa, odpowiedzialną za produktywne uczenie się i zapamiętywanie.
Okej. Dlaczego w takim razie nie ma uczenia się bez dopaminy?
To kolejne bardzo dobre pytanie. Dopamina odgrywa kluczową rolę w procesie motywacji, w uczeniu się i w naturalnym rozwoju. To neuroprzekaźnik i neuromodulator określony przez badaczy mianem substancji ciekawości zachowań eksploracyjnych i poszukiwania nowości. Kiedy w płatach czołowych w korze przedczołowej mózgu dziecka następuje wyrzut dopaminy, zwiększa się jasność myślenia oraz wzmacnia się koncentracja. Wnioski płynące z badań nad mózgiem jasno wykazują, że aktywacja dopaminy i hipokampa, a w rezultacie efektywne uczenie się i trwałe zapamiętywanie mogą nastąpić tylko wówczas, kiedy dzieci same chcą się czegoś nauczyć. Kiedy mogą uczyć się tego, co na danym etapie rozwoju rzeczywiście je interesuje, kiedy czuje się pewnie i bezpiecznie, kiedy uczą się tego, co nowe i subiektywnie dla nich ważne, kiedy mogą uczyć się rzeczy odnoszących się do ich aktualnych doświadczeń i aktualnej wiedzy, kiedy są wypoczęte i dobrze odżywione, kiedy mogą doświadczać swobodnej aktywności fizycznej, kiedy mogą działać, eksperymentować i popełniać błędy, co jest bardzo, bardzo ważne. Kiedy uczą się w grupie i kiedy mają możliwość podążania za dorosłymi, którzy wzbudzają ich entuzjazm, dodają im siły i odwagi do podejmowania nowych wyzwań. Niestety system edukacyjny w obecnym kształcie nie wspiera tych procesów, a tym samym nie przyczynia się do zdrowego rozwoju poznawczego, emocjonalnego i społecznego uczących się. Warto przyjrzeć się temu, co w szkołach tradycyjnych oddziałuje najbardziej niekorzystnie na proces uczenia się oraz jakie elementy systemu niszczą niezwykłe zdolności, z jakimi dzieci przychodzą na świat.
Jaromir, w takim razie z jakimi błędami mamy do czynienia w powszechnym systemie edukacyjnym?
Po pierwsze, przekonanie, że popełnianie błędów jest złe. To założenie, które leży u podstaw obecnego systemu edukacji. Przenika przez każdą jego płaszczyznę i jest obecne w codziennym życiu każdej absolutnie szkoły. Już od pierwszej klasy szkoły podstawowej dzieci są ofiarami polityki strachu, według której nauczyciele traktują popełnianie błędów jako oznakę bycia gorszym uczniem. Taki sposób myślenia niszczy kreatywność dzieci i buduje u nich stałe poczucie strachu przed podejmowaniem działań i eksperymentowaniem. To w większości przypadków na zawsze kształtuje psychikę człowieka i jest jednym z najważniejszych powodów, dla których tak wielu z nas żyje przeciętnym życiem. Popełnianie błędów jest nieodłącznym i koniecznym elementem nauki i każdy człowiek powinien być gotowy, a nawet ciekawy niepowodzeń. To najlepszy sposób na szybkie uczenie się na bazie doświadczenia, a nie suchej teorii.
Po drugie, na każde pytanie jest tylko jedna odpowiedź. To jest y, niestety założenie, które jest bardzo głęboko również zakorzenione w systemie edukacyjnym i posłuszeństwo wobec tego schematu jest wymagane na każdym kroku ścieżki edukacji młodego człowieka. Najlepszym przykładem jest matura, na której uczeń musi idealnie wpasować się w określony klucz, który określa, jaka interpretacja zadania jest prawidłowa, a jaka nie. Wszelkie twórcze pomysły uczniów są z miejsca krytykowane przez nauczycieli, którzy sami tkwią od wielu lat w ścisłych schematach. Od uczniów natomiast oczekuje się tylko prawidłowych odpowiedzi. Wymusza się na nich sposób myślenia, który został z góry określony w kluczu. Dzieci, których osobowość wyłamuje się ze ścisłego schematu, są traktowane z pogardą jako jednostki bezwartościowe. Takie podejście upośledza umiejętność poszukiwania i kreatywnych i oryginalnych rozwiązań. Zabija innowacyjność i zdolność do twórczego rozwiązywania codziennych problemów. Kolejny to szkolny system oceniania wiedzy i zachowania. Zauważ, że w pierwszej klasie dzieci wręcz wyrywają się do odpowiedzi, prawda? Chcą się pochwalić wiedzą, nawet jeśli nie są jej pewni. Im starsza klasa, tym mniej rąk w górze. Dlaczego tak jest? Jak myślisz? Dlatego, że dzieci wiedzą, że każda zła odpowiedź zostanie skrytykowana przez nauczyciela. A więc nie warto ryzykować. Dzieci bardzo szybko nauczą się, że ich głównym celem jest zdobywanie dobrych ocen, a nie uczenie się i poznawanie świata. Rywalizują ze swoimi rówieśnikami i na podstawie ocen porównują się do nich. Ci, którzy dostaną gorsze oceny, czują się gorsi od innych, co bardzo negatywnie wpływa na ich poczucie własnej wartości i na motywację. Ocenie podlega również zachowanie uczniów. Już w pierwszej klasie dziecko dostaje łatkę, prawda? Pilny uczeń, leń, łobuz, nieśmiała albo grzeczna i wiele, wiele innych. Czasami te łatki towarzyszą mu przez całe życie. Kolejny. Musisz być posłuszny autorytetom. Mówiłem już w jednym z nagrań na temat autorytetów. Od dzieci wymaga się posłuszeństwa i podporządkowania od samego początku ich ścieżki edukacyjnej. W szkole oczywiste jest, że nauczyciel ma zawsze rację i że uczeń nie może z nim dyskutować. W efekcie tego prawie wszystko, co powie nauczyciel, jest dla dziecka jak wyrocznia. I niejednokrotnie wpływa to na bieg całego życia tego dziecka, które bezkrytycznie wierzy w każde słowo autorytetu. Jakkolwiek oznaka braku, jakkolwiek oznaka braku posłuszeństwa autorytetom jest od razu traktowana jako złe zachowanie i jest odnotowane jako uwaga w dzienniczku ucznia.
Kolejne to sposób rozumienia ludzkich talentów. To ograniczone myślenie w stylu albo masz talent, albo go, albo go nie masz. Najgorsze jest to, że jedno stwierdzenie nauczyciela może ukształtować dziecko na całe życie. Wystarczy, że przy jednej okazji powie on dziecku: nie masz talentu do matematyki, lepiej zabierz się za coś innego. Jak myślisz, jak to wpłynie na psychikę dziecka, jeżeli uwierzy w te słowa? Oczywiście do talentu potrzebne są pewne predyspozycje, ale kluczowa jest ciężka i wytrwała praca. Szkoła ma też tendencję do określania i wyodrębniania grupy talentów. Plastyczny, matematyczny, pisarski czy jakikolwiek inny. Nauczyciele zapominają o tym, jakie bogactwo tkwi w łączeniu dyscyplin. Leonardo da Vinci był jednocześnie malarzem, architektem, filozofem, muzykiem, pisarzem, odkrywcą, matematykiem, mechanikiem, anatomem, wynalazcą i geologiem. Kolejne to hierarchia przedmiotów. Według systemu najważniejsze przedmioty to te, które są najbardziej użyteczne do funkcjonowania w obecnym społeczeństwie. Z perspektywy obecnej gospodarki. Świat już dawno się przekwalifikował i nowe branże, gałęzie rynku i nisze pojawiają się niemal każdego dnia. I ani matematyka, ani plastyka, ani muzyka czy język polski nie są ważniejsze od siebie. Następne to podział na przedmioty ścisłe i humanistyczne. Co ten podział powoduje? Sprawia on, że jeśli uczeń został określony jako umysł ścisły, z miejsca przekreśla przedmioty humanistyczne i na odwrót. Największe innowacje, wynalazki i praktyczne pomysły wynikają z połączenia dyscyplin, a nie z ich oddzielania. Ten podział nie jest prawdziwy i każdy może być świetny w łączeniu dyscyplin zarówno ścisłych, jak i humanistycznych. Kolejne to to, że każde dziecko jest mierzone tą samą miarą. Wszyscy muszą umieć dokładnie to samo i uczyć się dokładnie w taki sam sposób. System edukacji zupełnie ignoruje fakt, że każde dziecko jest inne. Każde dziecko ma swój własny sposób uczenia się, rozumienia świata i zapamiętywania informacji. Różne dzieci mają różne pasje, różne talenty i różne marzenia. Dzieci na początku szkolnej przygody powinny samodzielnie lub razem z rodzicami określać swoje potrzeby względem edukacji. Każdy uczeń powinien mieć indywidualną ścieżkę rozwoju zaprojektowaną tak, aby pozwalała ona rozwijać jego talenty i najważniejsze umiejętności. Kolejne to przeładowanie dzieci ilością wiedzy. Wiem, wiem.
Każde dziecko jest zmuszone do czytania stosu książek każdego miesiąca, kucia na pamięć dat i formułek, pisania wypracowań, kartkówek każdego tygodnia i codziennego odrabiania ogromu zadań domowych. Umysł dziecka szybko staje się przeładowany informacjami, co wpływa niekorzystnie na rozwój umiejętności, przy których nie jest potrzebna wiedza, ale praktyka. Ponad siedemdziesiąt procent tak zdobytej wiedzy uleci z młodych głów i jeszcze przed ukończeniem szkoły. A co gorsza, upośledzi dziecko w poszukiwaniu i zdobywaniu wiedzy w życiu dorosłym. Przytłaczająca część testów, kartkówek, sprawdzianów i egzaminów to sposób na wywieranie na dzieciach wielkiej presji, podczas gdy w tym okresie powinny mieć one komfortową przestrzeń do nauki poprzez zabawę, eksplorowanie i doświadczanie. Kolejne to wszystkie dzieci są w klasach z dziećmi w tym samym wieku. Zabieg tworzenia klas dzieci w tym samym wieku świetnie działa na egzekwowanie dyscypliny. Podobny etap w rozwoju psychicznym, więc i podobne reakcje. Kompletnie ignoruje się fakt, że dzieci są na zupełnie innym poziomie intelektualnym i poznawczym i nie powinny uczyć się tym, tych samych rzeczy. Mało tego, wprowadza to fałszywy obraz świata. Dlaczego? Dlatego, że nigdzie poza szkołą nie ma sytuacji, gdzie obracamy się wyłącznie wśród rówieśników, prawda? W kościele, w pracy, w klubie fitness, w restauracji, gdziekolwiek. Wszędzie poznajemy ludzi w bardzo zróżnicowanym podziale wiekowym i musimy nauczyć dziecko życia w takim społeczeństwie. Następne to uczenie dzieci bezużytecznej wiedzy. I to jest jeden z największych problemów. Nie można określić obiektywnie, jaka wiedza jest użyteczna, ani praktyczna. Zależy to bowiem od tego, co nasze dziecko zechce w życiu praktykować i robić. Dlatego zasób wiedzy, jaką dziecku należy pokazać lub przekazać, zależy od jego indywidualnych potrzeb. Szkoła nigdy nie dostosuje się do tej uniwersalnej prawdy, niestety. Ponieważ nikt w szkole nie umie powiedzieć, do czego przyda się nam wiedza, która jest nam tak wciskana do głowy. Nauczyciele mówią jedynie, kiedyś ci się to przyda. Yy, nauczyciele jedynie mówią, kiedyś ci się to przyda. Myślę, że wielu z nas to słyszało. Nic dziwnego, że dzieci nie mają ani grama motywacji do tego, aby uczyć się suchych i nieprzydatnych formułek. Następne to uczenie dzieci w niezwykle nudny sposób. Większość, choć oczywiście nie wszyscy, nauczycieli uczy dzieci nudnych rzeczy w bardzo nudny sposób. Zniechęcają je do nauki, a czasami tworzą nawet fobię związaną z wkuwaniem i ze szkołą. Dziecko otrzymuje prosty komunikat. Świat przedstawiany w szkole nie jest ciekawy, jest nudny. Nauka jest trudna i nieprzyjemna. W efekcie tego przestaje poznawać świat na własną rękę i traci pęd do eksplorowania wszystkiego, co nowe.
To nie jest wina oczywiście nauczycieli, żeby było jasne, ponieważ ich również nikt nie nauczył, jak mają uczyć. Każdy pracownik szkoły powinien zostać porządnie przeszkolony z metod efektywnej i praktycznej nauki dzieci oraz podstaw psychologii. Kolejny błąd to pomijanie kluczowych umiejętności. Szkoła pomija kompetencje, które każdemu z nas są niezbędne do życia we współczesnym świecie. System edukacji niestety nie zawiera w swoim programie takich przedmiotów jak inteligencja emocjonalna, inteligencja finansowa, budowanie relacji, trwałych związków, komunikacja międzyludzka, przedsiębiorczość, rozwiązywanie problemów, dbanie o swoje ciało, o swoje zdrowie, medytacja, planowanie przyszłości, zarządzanie czasem i wiele, wiele innych. Następne to nauczanie frontalne. Dobrze znane jeszcze z czasów naszej szkoły, a właściwie ze szkoły zorganizowanej w czasach pruskich. Nauczyciel, stojąc przodem do słuchaczy, przekazuje im informacje na temat określonego zagadnienia. Zadaniem uczniów jest zapamiętanie treści, o których mówi pedagog. Niestety taka forma nauczania jest zupełnie sprzeczna z ich potrzebami. Dzieci zapamiętują niewiele z tego, co usłyszą. Samej wiedzy o czymś nie da się włożyć komuś do głowy. Z najnowszych badań wynika, że podstawową i najważniejszą rolą współczesnego nauczyciela jest wspieranie uczniów w ich społecznym, poznawczym i emocjonalnym rozwoju. Ograniczenie jego funkcji jedynie do przekazywania informacji i egzekwowania ich jest bardzo, bardzo poważnym błędem. Wiedza jest działaniem, jest aktywnym, a nie, jak zwykliśmy sądzić, biernym procesem. Jest czymś, czego nie da się komuś przekazać samymi słowami. Dziecko uruchamia mechanizm uczenia się jedynie w sytuacji, kiedy samodzielnie tworzy związki przyczynowo-skutkowe i popełnia błędy. Dzięki temu procesowi przyswaja zdobytą wiedzę i może efektywnie wykorzystać ją w wielu okolicznościach. Potrzebuje więc nie tyle uczyć się na doświadczeniach pedagoga, ile spróbować samemu je zdobyć. Kolejne to konieczność uczenia się na czas. W szkole dzieci często uczą się rzeczy niedostosowanych do ich rozwojowych możliwości. Program wymaga, aby przyswoili to samo w tym samym czasie i na czas. System edukacyjny często nie dostrzega faktu, że każde dziecko jest inne, ma zupełnie inne możliwości percepcji i własny sposób doświadczania, uczenia się i zapamiętywania informacji. Dzieci uczą się najbardziej efektywnie poprzez działanie i poprzez wymianę doświadczeń i informacji z innymi dziećmi. A to, czego potrzebują dowiedzieć się na danym etapie, zależne jest od wielu czynników. Młodzi ludzie uczą się też w różnym tempie.
Jedni potrzebują więcej czasu na zrozumienie ułamków, inni są w stanie natychmiast je pojąć i przełożyć na codzienną praktykę. Tymczasem program nauczania dokładnie określa, ile godzin w kolejnych tygodniach należy poświęcić danemu zagadnieniu. Jeśli uczeń czegoś nie zrozumie, zwykle nauczyciel nie ma możliwości, aby ponownie bądź kilkukrotnie objaśnić mu ten temat. Wszystko więc odbywa się trochę na czas. Nauczyciele mają przecież obowiązek rozliczenia się ze swoich wyników pracy, prawda? W tym z realizacji danego materiału. Następne to konieczność siedzenia w ławkach. To jest bardzo, bardzo duży problem. Dzieci w szkole siedzą średnio sześć godzin dziennie. sześć godzin dziennie. Zwykle cały ten czas siedzą w ławkach. Trudno jest im wytrzymać bez ruchu, dlatego nierzadko zdarza się, że zaczynają się kręcić, rozmawiać czy nerwowo odwracać. Konieczność siedzenia w ławkach w żaden sposób nie pomaga efektywnie się uczyć i długotrwale zapamiętywać. Mózg dziecka, tak jak jego ciało, potrzebuje ruchu i różnorodnych aktywności. Nie będzie rozwijał się optymalnie, jeżeli uczeń będzie zmuszony spędzić w ławce wiele godzin. Dzieci potrzebują wyrażać siebie poprzez aktywność fizyczną i jak najczęstsze przebywanie na świeżym powietrzu. Wówczas ich mózg się dotlenia i wchodzi w stan naturalnego relaksu, dzięki czemu wzrasta wewnętrzna motywacja do nauki. Dzieci dużo chętniej angażują się w zajęcia, kiedy w widoczny sposób wiąże się z aktywnością ruchową. Naukowcy podkreślają też, że codzienny ruch na świeżym powietrzu i kontakt z naturą pozwalają na zredukowanie stresu u dzieci, a w rezultacie znacznie zwiększają wydajność ich pamięci, poprawiają koncentrację, a nawet stabilność emocjonalną. Dzieci, które cieszą się regularnym kontaktem z przyrodą, mają również spokojniejsze relacje z innymi. Niestety szkoła nie uwzględnia tych faktów w procesie kształcenia.
Jest tego bardzo dużo. Co w takim razie możemy z tym wszystkim zrobić?
Tak, a to tylko wierzchołek góry lodowej. Mam nadzieję, że to wystarczy, aby spojrzenie ludzi, szczególnie rodziców, na obecny system edukacyjny nieco się zmieniło. Na, nie liczę na to, że zmiana pójdzie od góry, czyli od urzędników bądź od samego systemu edukacyjnego. Oczywiście zmiana obecnego systemu edukacji to polityczna walka z wiatrakami. Uważam, że rewolucja powinna nastąpić oddolnie, a nie odgórnie, jak już powiedziałem wcześniej. Dlatego uważam, że angażowanie się w propagowanie idei świadomej edukacji umożliwi dzieciom uczenie się pożytecznych rzeczy w inteligentny sposób.
Co w takim razie, Jaromir, radzisz rodzicom?
To bardzo dobre pytanie. Nie mogą czekać na reformy i rewolucje, bo ich dzieci potrzebują edukacji tu i teraz.
Natomiast dobra wiadomość jest taka, że mogą zrobić całkiem dużo. Mogą zadbać o to, aby sposób rozumienia ich dziecka nie został upośledzony przez obecny system edukacyjny. Za pomocą rozmów, zabaw, zadań i ćwiczeń można uchronić swoje dziecko przed indoktrynacją ograniczających schematów myślenia. Wiemy już, co szkolna edukacja robi źle. Gdy twoja pociecha jest przy tobie, rób rzeczy dokładnie odwrotne. I mówię dziś głównie do rodziców, którzy mają dzieci w wieku szkolnym i będą podejmować decyzje za chwilę. Bojkotujcie obecny system edukacji, korzystając z alternatyw, które są na wyciągnięcie ręki. Nieważne, czy to będzie edukacja domowa, demokratyczna, daltońska, Montessori czy waldorfska, czy jeszcze jakaś inna. Każda próba dokonania zmian, choćby przeprowadzana małymi krokami, wpłynie w końcu na ogólną kondycję systemu edukacyjnego. Przemiany w Polsce zaczynają się powoli dokonywać. Potrzeba tylko wiary i wytrwałości oraz wiedzy o naturalnych procesach uczenia się i o tym, jak winna funkcjonować szkoła, aby umożliwić dzieciom naturalny i niczym nieograniczony i nieskrępowany rozwój. Współczesny świat to przestrzeń niezwykłych możliwości, ale i wyzwań, które zamiast przeszkodą mogą stać się prawdziwym motorem napędowym oraz kluczem do zdrowego i szczęśliwego życia.
Zapraszam do dyskusji na temat systemu edukacyjnego, który powinien być w naszym kraju priorytetem. Napisz w komentarzu, jakie są Twoje doświadczenia ze szkołą i co udało Ci się zaobserwować u Twoich dzieci. Jaromir, dziękuję za rozmowę.
Ja także dziękuję.